Co naprawdę wydarzyło się w Abu Zabi? Dlaczego Rosja w panice zmienia wersję co dwie godziny? Czy U S A naciska na Ukrainę, by zaakceptowała ugodę, która działa tylko na korzyść Kremla? Dlaczego drony spadają już na terytorium NATO? I najważniejsze, czy Ukraina została zdradzona przy stole rozmów? Budanow odpowiada bez cenzury. To nie były zwykłe negocjacje. To była gra nerwów, w której każdy ruch miał ukryty cel. Kiryło Budanow. W Abu Zabi doszło do spotkania, o którym Kreml chciałby, aby świat wiedział jak najmniej. Oficjalnie techniczne konsultacje. W rzeczywistości próba przetestowania, ile Ukraina i Zachód są gotowe oddać, zanim Rosja zgodzi się choćby rozmawiać o zakończeniu wojny. Budanow, obecny na miejscu, choć nie jako główny negocjator, lecz jako obserwator, widział to, czego Moskwa nie zamierza ujawniać. Już pierwsze minuty rozmów ujawniły chaos po stronie rosyjskiej. Pieskow publicznie twierdził, że żaden zaktualizowany plan nie został przedstawiony. Dwie godziny później Ułakow oznajmił, że Rosja plan zna, analizuje i odrzuca. Tak gwałtowne zmiany narracji są dla Budanowa dowodem na jedno. Rosja nie kontroluje już nawet własnego przekazu. Według informacji przekazanych delegacji ukraińskiej, amerykański dokument miał zawierać dwadzieścia osiem punktów. Po korektach pozostało dziewiętnaście. To właśnie ten skrócony, niejawny projekt stał się kością niezgody. Budanow mówi otwarcie. Każdy punkt usunięty pod naciskiem Rosji jest utratą pozycji Ukrainy. Kreml natychmiast odrzucił plan szwajcarski, bo był dla Ukrainy korzystny. Brak amnestii dla rosyjskich zbrodniarzy. Brak legalizacji okupacji. Brak redukcji armii ukraińskiej. Gwarancje europejskie dla Kijowa. Zero języka rosyjskiego jako państwowego. Dla Rosji te warunki są nieprzyjmowalne, bo odbierają jej kontrolę. Dlatego Moskwa natychmiast zaczęła naciskać na Trumpa, próbując go przekonać, że amerykański plan jest dobry. Dla Budanowa to jasny sygnał. Jeśli Rosja chwali jakikolwiek plan, to znaczy, że jest dla niej korzystny, a więc zły dla Ukrainy. Równolegle Ukraina przeżyła jedną z najcięższych nocy ostatnich miesięcy. Zmasowane ataki balistyczne, kalibry, drony Szachet. Nie tylko Ukraina. Sześć dronów wleciało w przestrzeń powietrzną Mołdawii i Rumunii. Rumunia to NATO. To nie incydent, to test. Budanow podkreśla, Rosja bada granice reakcji sojuszu. Jeśli NATO nie odpowie stanowczo, takich prowokacji będzie więcej.
Do tego dochodzi kolejny element układanki. Intensywne kontakty Trump-Putin. Różne frakcje w administracji U S A, które nie wiedzą, co ustalają inni. Próby izolacjonistów, by przeciągnąć Stany na tor niech Ukraina radzi sobie sama. Budanow ocenia ten chaos trzeźwo. U S A mają interes polityczny, Europa egzystencjalny, a Ukraina przetrwanie. Tymczasem Rosja, licząc na wsparcie Pekinu, odrzuca wszystkie propozycje, dopóki Chiny nie dadzą zgody. Chiny sygnalizują U S A ultimatum: Tajwan za Ukrainę. To strategiczny szantaż, którego w Waszyngtonie nikt oficjalnie nie nazwie po imieniu. W tym samym czasie Ukraina niszczy rosyjski supertajny samolot A sześćdziesiąt, jeden z dwóch istniejących. To cios w system rosyjskich badań laserowych. Zamiast uznać to za sygnał dla Zachodu, Ukraina walczy i wygrywa. Część polityków U S A interpretuje to jako przeszkodę w rozmowach pokojowych. Budanow mówi gorzko. Zachód chce pokoju szybciej niż zwycięstwa, a szybki pokój oznacza słabą Ukrainę. W jego ocenie negocjacje U S A Rosja nie przyniosły niczego konkretnego, bo Rosja nie chce pokoju, chce czasu. Czasu na odbudowę armii, przegrupowanie, odzyskanie oddechu. I liczy, że presja Zachodu zmusi Kijów do przyjęcia ugody. Budanow ostrzega. Zamrożony konflikt to nie pokój, to pauza przed kolejną wojną. A Kreml już ją planuje. Jeśli zaakceptujemy ugodę, w której Rosja cokolwiek zyskuje, za kilka lat będziemy walczyć znowu. Budanow traktuje wydarzenia w Abu Zabi nie jako negocjacje, ale jako serię testów. Moskwa testuje U S A, Europę, Chiny, Ukrainę, a nawet NATO. Rosja bada, gdzie jest granica cierpliwości Zachodu i czy Zachód jest gotów zmęczyć się wojną. Budanow przedstawia pięć kluczowych zagrożeń. jeden. Plan ugody to plan Rosji, nie Zachodu. Rosja nie chce pokoju. Chce legalizacji części okupacji, utrzymania wpływów politycznych, powrotu do G siedem, zniesienia sankcji, kontroli nad Ukrainą poprzez gwarancje kontrolowane przez Moskwę. Budanow mówi wprost. To nie jest plan pokoju, to jest plan kontrolowanej kapitulacji. dwa. U S A są podzielone, a Trump chce szybkiego sukcesu. Nowa administracja albo jej część według przecieków chce natychmiastowego zakończenia działań wojennych, ograniczenia pomocy Ukrainie, normalizacji relacji z Rosją. Budanow uważa, że to największe ryzyko. Gdy wielkie mocarstwo chce szybkiego rozwiązania, kraj taki jak Ukraina musi być podwójnie ostrożny.
Trzecia. Europa rozumie więcej niż U S A. Szwecja, Niemcy, kraje bałtyckie to państwa, które już jasno stwierdziły, że agresja nie może być nagradzana. Ukraina musi odzyskać terytoria. NATO nie może pozwolić na rosyjskie prowokacje. Budanow ocenia. Europa boi się Rosji bardziej niż Ameryka, dlatego jej decyzje są bardziej racjonalne. Czwarty. Rosja traci suwerenność. Chiny przejmują ster. Rosja odrzuciła plan Szwajcarii dopiero po sygnale z Pekinu. Chiny mówią najpierw Tajwan, potem Ukraina. To oznacza jedno. Rosja nie jest dziś podmiotem negocjacji, jest instrumentem Chin. pięć. Kreml przygotowuje prowokacje przeciw NATO. Budanow ostrzega, że drony wpadające do Rumunii to dopiero początek. Rosja potrzebuje chaosu. Potrzebuje przetestować NATO, podzielić Europę, wywołać panikę w Polsce, osłabić wsparcie dla Ukrainy. Budanow mówi chłodno. Rosja nie odważy się zaatakować NATO wprost, ale będzie robić wszystko, by wyglądało, że już to robi.
Świat musi zrozumieć jedno. Rosja nie negocjuje po to, by zakończyć wojnę. Rosja negocjuje po to, by móc ją kontynuować. Na własnych warunkach. Tym zdaniem Budanow rozpoczyna swoją najnowszą analizę, która, jak podkreślają wojskowi eksperci, jest jedną z najbardziej niepokojących od początku konfliktu. Bo po raz pierwszy szef ukraińskiego wywiadu tak otwarcie mówi o planach, które do tej pory krążyły jedynie w zamkniętych kręgach dyplomatycznych. Jeśli Zachód da się wciągnąć w rozmowy, których treści nie kontroluje, przegra, a my przegramy razem z nim. Budanow wskazuje, że ostatnia runda rozmów Rosji z U S A, które odbyły się poza kamerami, nie była żadnym techniczno-dyplomatycznym kontaktem, jak twierdzi Kreml. Wręcz przeciwnie, była wstępem do gry, którą Moskwa planowała od dawna. Według niego Rosja prowadzi dziś trzy równoległe strategie. Wymuszenie na U S A zgody na zamrożenie konfliktu, czyli powtórkę scenariusza Mińsk trzy, złamanie jedności Europy poprzez chaos informacyjny, presję gospodarczą i działania hybrydowe, zastawienie pułapki na Ukrainę, by zdelegalizować jej prawo do dalszej samoobrony. Putin doskonale wie, że nie wygra militarne, mówi Budanow, ale wie też, że może coś ugrać politycznie, jeśli Zachód zacznie się spieszyć.
A Zachód się spieszy. Presja wyborcza w U S A, kryzys w Europie, zmęczenie opinii publicznej wojną to czynniki, które Kreml wykorzystuje bez litości. W tej sytuacji powstają różne plany pokojowe, jedne oficjalne, inne inspirowane przeciekami, jeszcze inne generowane przez dezinformację. Według Budanowa najgroźniejsze są plany niedopowiedziane, niejasne, ogólnikowe, ale brzmiące sensownie dla opinii publicznej, bo to właśnie takie projekty najłatwiej sprzedać jako dyplomatyczne zwycięstwo. Jeśli ktoś kreśli plan pokoju bez Ukrainy przy stole, to nie jest plan pokoju, to jest plan politycznego rozbioru. jeden. Największy problem? Amerykański szybki pokój. W przeciekach ze źródeł związanych z administracją U S A pojawiły się elementy, które Budanow ocenia jednoznacznie negatywnie. Brak jednoznacznego wymogu wycofania Rosji z całego terytorium Ukrainy, zgoda na pozostawienie części okupacji w zamian za gwarancję bezpieczeństwa, sztuczne okresowe zawieszenie broni, korytarze demilitaryzacyjne kontrolowane przez międzynarodowych obserwatorów, brak precyzyjnych sankcji za złamanie porozumienia przez Rosję. To, zdaniem Budanowa, model, który Rosja może zaakceptować, bo daje jej czas, przestrzeń i narzędzia do odbudowy potencjału militarnego. Zamrożona wojna to nie jest pokój, to etap przygotowawczy przed kolejną ofensywą. dwa. Rosja przygotowuje scenariusz drugiej fali wojny. Ukraiński wywiad obserwuje przemieszczanie rosyjskich zasobów z Syberii na zachód, budowanie nowych fabryk amunicji z pomocą Iranu i Korei Północnej, tworzenie równoległych struktur dowodzenia na wypadek buntów w armii, zwiększenie produkcji dronów do poziomu, który pozwala na stabilne uderzenia na całą Europę Wschodnią. Budanow wprost mówi: Rosja nie szykuje się do pokoju, Rosja szykuje się do długiej wojny, ale niekoniecznie na terytorium Ukrainy. To sugeruje rozszerzenie działań hybrydowych przeciwko Polsce, Litwie, Łotwie oraz Rumunii. Trzecia Europa wchodzi w najbardziej niebezpieczny etap od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Według Budanowa kontynent może stanąć przed trzema kryzysami jednocześnie. Kryzys bezpieczeństwa, jeśli Rosja uzna, że NATO jest podzielone. Kryzys polityczny, gdy część europejskich rządów zacznie naciskać na kompromis. Kryzys społeczny, wywołany dezinformacją i rosyjską ingerencją w wewnętrzne sprawy państw.
Budanow twierdzi, że w ostatnich sześciu miesiącach ilość operacji hybrydowych przeciwko Europie wzrosła czterokrotnie. Jeśli Rosja poczuje, że Zachód się cofa, Polska będzie pierwsza na celowniku. cztery. Plan Trumpa. Mgła, chaos i niebezpieczne niedopowiedzenia. Ukraiński wywiad analizuje różne wersje tak zwanego planu Trumpa. W żadnej z nich nie ma przymusu pełnego wycofania wojsk rosyjskich, gwarancji bezpieczeństwa dla Ukrainy, jasnego mechanizmu odpowiedzialności za zbrodnie wojenne, realnego wsparcia finansowego dla odbudowy. Ale jest jedno – pośpiech. W dyplomacji pośpiech jest formą presji, a presja idzie zawsze w jedną stronę, przeciwko słabszemu. Piąta. Rosja celowo komplikuje narrację. To część operacji wywiadowczych. Najpierw Kreml zaprzecza, potem potwierdza, potem wszystko zmienia. Po to, by wywołać chaos, skłócić sojuszników, stworzyć wrażenie, że Ukraina jest problemem, wzmocnić pozycję negocjacyjną Moskwy. Budanow ostrzega. Kiedy Rosja zaczyna mówić o pokoju, to znaczy, że przygotowuje się do eskalacji. sześć. Ukraina nie zaakceptuje rozwiązania kosztem suwerenności.